W Domu Kultury w Brzezinach odbyły się warsztaty taneczne zorganizowane przez Stowarzyszenie Złoty Wiek z Wielopola Skrzyńskiego na czele z prezes Marią Cieślą. Było to kolejne spotkanie grupy seniorów, która napisała projekt do lokalnej grupy działania C K Podkarpacie w Czudcu na stroje ludowe. Podczas warsztatów biorący w nich udział mieszkańcy Brzezin uczyli się regionalnych tańców prowadzonych przez choreograf Joannę Kozubowską przy pomocy członków zespołu pieśni i tańca Wielopolanie, działającego przy Gminnym Ośrodku Kultury i Wypoczynku w Wielopolu Skrzyńskim, przy akompaniamencie Grzegorza Piękosia, dyrygenta chóru Gloria z Brzezin.
Nad Rzeszowską Jasiołką zieleni się gęsty las. Tam dziewczyna stała, chusteczką wiewała, czy nie jedziesz pola Jaś? Tam dziewczyna stała, chusteczką wiewała, czy nie jedziesz pola Jaś?
Jedzie Jasio, jedzie Jaś, jedzie z morza pełen wóz. Jedzie Jasio, jedzie Jaś, jedzie z morza pełen wóz.
Chusteczkę zobaczył, z wozika wyskoczył, wręczył Kasi bukiet róż.
Z muzyką wracają, grają i śpiewają, będzie wielka parada.
Hej! Puściła podłoże, przypatrzył się kurze i zaczął ją nachodzić, mój Boże, i zaczął ją nachodzić. Hej!
Nie chodzi do mnie, cóż mu do mnie, ja mu robiła nie będę. Bo się przerwała ślady brzaduszkiem, jak przechodziła po wodę.
Ja ci mówiłem, nie bierz po pełnym, bierz sobie tylko połowę. Tyś nie słuchała, po pełnym brała, cóż Ja ci teraz pomogę, tyś nie słuchała, po pełnym brała, cóż ja ci teraz pomogę. Przejedź mnie konie góry lasy, hej! Kobietów w rodzinach nikt nie cieszy, hej! Cieszyło mnie, a teraz nie, hej! Bo moja dziewczyna nie kocha mnie, hej! Cieszyło mnie, a teraz nie, hej! Bo moja dziewczyna nie kocha mnie. Matulu, matulu, co mi dosie, hej! Bo wy mnie już zięciem nazywacie, hej!
Dam ci gąskę, małe prosie, i jeszcze za żonę córkę Zosię. Dam ci gąskę, małe prosie, i jeszcze za żonę córkę Zosię. Obiecałeś, że mnie weźmiesz, kiedy z pola żyto zeżniesz. Obiecałeś, że mnie weźmiesz, kiedy z pola żyto zeżniesz. Hop, siup, tralala, hop, siup, tralala, kiedy z pola żyto zeżniesz.
Hop, siup, tralala, hop, siup, tralala, kiedy z pola żyto zeżniesz.
Co wyście Tomka nie poznali z Żegocina od Kowola? No ludzie, przypatrzcie się chłopakowi. Kurde, swój chłopak. Muzyka, zagrać mu sztajerka, niech se chłopak zaśpiewa.
Taki kapelusz, co go nie widać.
Zahulo.
Zarżowe koniki dwa, zorzowa i siwa gla. Gdzie ja się obrócę, tam ci świat wesoły, a ty się dziewczyno patrz. Gdzie ja się obrócę, tam ci świat wesoły, a ty się dziewczyno patrz.
Ej, kapela, z kropką mi grać!
Chodźcie, Gogulanio. Chodźcie tu wszyscy. Podziękujemy muzyce, że tak pięknie grała. Muzyczko, gra.
Każdy z Was potrafi tego walczyka tańczyć, ale zrobimy taką chociaż odrobinkę tradycji, dołożymy, czyli trzymanie rzeszowskie. Trzymanie rzeszowskie, tak zwane trzymanie w dyszel. Ja tu zademonstruję z moim partnerem. O, w taki sposób partner łapie partnerkę, w ten sposób. Ręka prosta, pilnujemy, o, e, pilnujemy tak, żeby dyszel był prosty. Moi drodzy, no to może, może tramelkę rzeszowską. Tramelka. Tramelka rzeszowska, krok dla partnera. Idziemy sobie tylko do przodu. Raz, dwa, trzy i na cztery noga zawisa w powietrzu. I potem znowu raz, dwa, trzy, cztery. Trzymanie, jest trzymanie okrągłe. Partner na łopatki, a partnerka na ramiona. Partner przodem, partnerka plecami. Pan prawa przód, panie lewa tył. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Tup, tup, tup. I to samo. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, cztery. Dobrze, dobrze, dobrze. Super. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Wypomnij proste. Kochani, jeszcze jeden taniec, bardzo też e, taki e, jeden z prostszych, przeworski. Taniec przeworski, sumieszka. Sumieszka. E, trzymanie otwarte, trzymanie otwarte. Partner prawą ręką obejmuje partnerkę w pasie, pozostałe ręce są luźne. Tak. Krok, krok, to jest mięciutkie, mięciutki bieg do przodu z jednoczesnym, to znaczy z takim przemiennym akcentowaniem. Druga część, wysuwamy do przodu nogi. Prawa, lewa, prawa, lewa. Raz, dwa, trzy, hop. I raz. Hop. Prawa ręka. Prawa, chowamy. Lewa, tak. Prawa, lewa i chować. Uwaga, naprzeciwko. I prawa noga, hop. Lewa, hop. Prawa, hop. Lewa i tup, tup. I prawa, hop. Lewa, hop. Prawa, hop. Lewa i tup, tup.
Dobry wieczór. Nazywam się Maria Cieśla, jestem prezesem Stowarzyszenia Klubów Seniora z całej gminy Złoty Wiek. Właśnie zakończyliśmy w tym momencie warsztaty taneczno-śpiewacze z zespołu Wielopolanie. Chcieliśmy to wszystko udokumentować z tego względu, że zrobiliśmy, złożyliśmy projekt do Urzędu Marszałkowskiego o dofinansowanie unijne na stroje ludowe przeworskie i rzeszowskie.
Dobry wieczór Państwu. Nazywam się Beata Wiśniewska, jestem sołtysem wsi Brzeziny. Przybyłam dzisiaj na warsztaty Zostałam zaproszona przez grupę taneczną Wielopolanie i postanowiłam wziąć udział w dzisiejszym tym projekcie, który pani Maria wcześniej mówiła. Przybyło tutaj na dzisiejsze te warsztaty dużo y, mieszkańców sołectwa Brzezin, za co im serdecznie dziękuję. Na pewno te warsztaty y, były dla nas taką integracją y, społeczną, y, bo na wsi jest to bardzo ważne, ponieważ y, nie mamy tutaj kina, nie mamy różnych restauracji, różnych atrakcji, to dla nas jest bardzo ważne.
Joanna Kozubowska, choreograf zespołu pieśni i tańca Wielopolanie, działającego przy Gminnym Ośrodku Kultury w Wielopolu Skrzyńskim. Poprowadziłam dzisiaj zajęcia tutaj w Brzezinach w ramach projektu, którego celem będzie zakupienie kostiumów regionalnych, rzeszowskich i przeworskich. Wraz z społecznością lokalną tańczyliśmy dzisiaj tańce rzeszowskie i przeworskie. Były to przeworska sumieszka, była rzeszowska tramelka, walczyk. Bardzo się cieszę, ponieważ udało nam się zaangażować wielu mieszkańców właśnie z Brzezin. Mieliśmy okazję uczyć się wspólnie tych tańców regionalnych, wracać do korzeni, ponieważ naszym celem jest wracanie i odtwarzanie tego, co kiedyś było, i staramy się to odzwierciedlać i przekazywać dalej. Muszę powiedzieć, że mieszkańcy świetnie poradzili sobie z tym tematem. Są tutaj ukryte talenty i myślę, że wiele z tych osób skorzysta z naszej oferty Domu Kultury i zatańczy w zespole regionalnym, w tych pięknych strojach, które uzyskamy.
Jan Świstak, mieszkaniec Brzezin. Jestem członkiem zespołu Wielopolanie. Grupa Wielopolanie uczy tańczyć pozostałych mieszkańców wsi, którzy się po prostu zgromadzili na dzisiejszym spotkaniu. Znakomita atmosfera, wspaniali ludzie. Dziękujemy organizatorom, dziękujemy instruktorom. Wszystkim dziękujemy tym, którzy przybyli i, i myślę, że te warsztaty powinny być powtórzone za jakiś czas z nowymi układami tanecznymi.